Dzień dobry. We Wrocławiu znowu zima, ale ja wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Moi drodzy, ja znajduję się na terenie naszego stadionu miejskiego, czyli jestem na wrocławskich Maślicach. Za mną jest stadion miejski. Testy COVID. Testy tutaj można codziennie robić w tych namiotach, które są za mną, ale ja w tej chwili łączę się, aby wam powiedzieć o dużo ważniejszej rzeczy. Otóż przygotowujemy się cały czas we Wrocławiu na to, że przyjadą do nas szczepionki w większej liczbie i przygotowujemy specjalne punkty, w których będzie można się zaszczepić. Przypominam, że już dzisiaj we Wrocławiu takich punktów mamy 123, w tym dwa duże punkty. To jest szpital węzłowy, szpital akademicki. Pozdrawiam wszystkich pracowników szpitala, włącznie z dyrekcją. Natomiast tutaj za mną jest nasz obiekt, stadion miejski, który na co dzień jest areną zmagań naszych futbolistów. No a w tym wyjątkowym czasie dba o nasze zdrowie, o nasze bezpieczeństwo. Od samego początku pandemii, właśnie tutaj w tych namiotach mogliście badać się, czy wirus was dopadł, czy też nie. Tutaj wielu medyków w tym pierwszym okresie się testowało, a teraz przygotowaliśmy w środku, ja tam byłem przed chwilą w środku, już nie chciałem nikogo dodatkowo stresować, za chwilę wam pokażę zdjęcia. Przygotowaliśmy punkt szczepień, który dzisiaj jest w stanie obsłużyć 3000 osób w środku, 3000 szczepionek. No, szczepimy mniej, bo tych szczepionek jest póki co mniej. Ja rozumiem, czekamy cierpliwie, zdajemy sobie sprawę z tego, na chwilę ściągnę to, bo mi spada ta maska. Zdajemy sobie sprawę z tego, że cała Unia Europejska, wszystkie kraje członkowskie dzisiaj czekają na szczepionki, tak? Kibicujemy i trzymamy kciuki, że te szczepionki dojadą także do nas. Dzisiaj w środku, w komfortowych warunkach może być szczepionych przy uruchomieniu wszystkich, jakby 6 stanowisk, może być szczepionych nawet 3000 osób dziennie. Dzisiaj szczepimy, tak jak wam powiedziałem, 800 osób. Natomiast tutaj za mną znajduje się parking, na którym za chwilę uruchomimy specjalne namioty, drive-thru, gdzie będzie można szczepić się wjeżdżając samochodem do namiotu. W tych namiotach, w 10 namiotach powstanie 20 stanowisk i będzie można na każdym stanowisku szczepić 30 osób na godzinę. Jeżeli sobie to wszystko przeliczymy, tak, dość prosty rachunek, to jest 600 osób na godzinę. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to miejsce może pracować 14 godzin, to nawet ponad 8 tysięcy, prawie 9 tysięcy osób może być dziennie tutaj właśnie w tym miejscu szczepionych. Jeżeli weźmiemy pod uwagę możliwości właśnie wspomnianego szpitala węzłowego, czyli szpitala akademickiego, ale także ponad 120 innych punktów, głównie niepublicznych NZOZ-ów, no to we Wrocławiu będziemy gotowi szczepić, myślę, że tak lekko licząc pomiędzy 12 a 15, 16 tysięcy osób na dobę. Oczywiście wszystko jest, tak jak powiedziałem, matematycznie rzecz biorąc, funkcją tego, jak wiele będzie szczepionek. Mam nadzieję, że będzie dużo i trzymamy mocno kciuki. Także pozdrawiam Was ze stadionu. Troszeczkę pada śnieg. Zdrowie i życie wrocławianek, wrocławian jest dla nas najważniejsze, ale pozdrawiam także wszystkich tych, którzy przyjeżdżają tutaj z aglomeracji, bo nie we wszystkich samorządach, nie we wszystkich gminach takie punkty się znajdują. Także my tutaj obsługujemy akurat ten. O, widzicie? Tam jest punkt szczepień napisane. Także naprawdę za chwilę w takich bardzo komfortowych warunkach będzie można to zrobić. Nie ma kolejek. W środku to wszystko idzie bardzo szybko. Jest system kolejkowy. Są zachowane odległości. Naprawdę jestem dumny i dziękuję prezesowi i całemu zarządowi Stadionu Wrocław, a także naszym partnerom, bo jak widzicie, nie, tego nie widzicie akurat, ale w środku mamy bardzo sprawnego partnera medycznego, który te szczepienia organizuje. No i jestem zadowolony, bo mam nadzieję, że wszyscy się dość szybko wyszczepimy i będziemy zdrowi. Już dzisiaj 190 tysięcy wrocławian jest zaszczepionych. Dzisiaj testowałem to rozwiązanie, znaczy nie testując się, ale sprawdzając, jak szybko tutaj ta cała procedura przebiega, naprawdę bardzo szybko. Wchodzimy, strefa wejścia, później wypełniamy ankietę, później kwalifikacja, później samo szczepienie. Towarzyszyłem takiemu panu z daleka oczywiście, sprawdzając właśnie jak szybko to wszystko postępuje, naprawdę bardzo szybko. Także jestem bardzo zadowolony. To jest największy szczepień w kraju, także słuchajcie, no, zdrowy Wrocław, na zdrowiu i życiu wrocławianek, wrocławian nam zależy, także moi drodzy, uważajcie na siebie i do zobaczenia w takim razie.
Obremski.
Uciekam, bo jest zimno, śnieg w ogóle zaczął padać, co to w ogóle za wiosna jest, no. Mam nadzieję, że u Was popołudnie w porządku, ja jeszcze lecę do kolejnych zajęć. Pozdrawiam Was z wrocławskich Maślic, ze stadionu miejskiego, który, tak jak powiedziałem, na co dzień jest areną rozgrywek futbolowych, a dzisiaj w takim czasie szczególnym po prostu dba o nasze bezpieczeństwo. Marcinie, Marto, Maćku, wielkie dzięki za to, co robicie. Mówię w tej chwili o kierownictwie, o zarządzie. Wspaniali ludzie, zawsze mogę na nich liczyć. Sprawni, operatywni, no i rozumieją tak samo Wrocław, jak i ja. Zależy im na tym mieście. Wszystkim nam zależy na mieście. Kochani, trzymajcie się, a ja lecę dalej. Bye, bye, pa, pa.